Chłe, chłe, jestem pirateł? Witam Was w kolejnym odcinku mojej serii K K L. Dziś prezentuję Wam zestaw pięć zero pięć osiem. No i wiem, kolejny raz mówicie, co? Zestaw? Natomiast tak, no coś takiego kiedyś sprzedawało Lego i sprzedawało to pod oficjalnym logiem, pod oficjalnym numerem katalogowym, więc czemu mielibyśmy tego nie pokazywać? No, zestaw numer pięć zero pięć osiem był, jak już pewnie możecie się domyślać, zestawem akcesoriów dla piratów i on był znacznie <laughs> większy niż to, co mi tu zostało, bo wyglądał tak naprawdę tak jak tu widzicie na tym obrazku, było no zdecydowanie tego więcej. Przede wszystkim no ta faktycznie jeden czapeczka była niebieska, jedna taka była czerwona. A, takich było faktycznie dwie, w ogóle to jeszcze było logo pirackie, które niestety mi się zmazało, gdzieś tam jest ledwo ewentualnie widoczne. Takie dwa długie pistoleciki były w tym zestawie, dwie szabelki również standardowe, które i do dzisiaj mamy w sprzedaży. Takie czapki, jeżeli dobrze pamiętam, również były, dwie takie klasyczne również, dwie, dwa tego typu pistoleciki, takie żółte oraz takie niebieskie oraz takich trzy różnego rodzaju, mi zostało tylko jedno. Tak samo jak monety wszystkie gdzieś mi tam poginęły i tak samo jak zginęła mi gdzieś ta mapa, to znaczy pierwsza mapa mi zginęła, później ja kupiłem sobie ten set, a później oddałem ją do zestawu, który już kiedyś recenzowałem, więc nie będę dublował i udawał, że mam dwie. Po co w ogóle takie coś było? No jak wiecie, dzisiaj dla elementów kupujemy gazetki, kupujemy jakieś tańsze sety, żeby właśnie mieć takie elementy. Kiedyś Lego takie coś właśnie sprzedawało w tej właśnie postaci. I te elementy kosztowały w oryginale dwa dwadzieścia funta, oczywiście to był inny pieniądz, natomiast w dzisiejszym przeliczeniu siedemnaście złotych. Myślę, że byłoby to warto oczywiście, gdybyśmy mieli te wszystkie elementy, które tam były przedstawione. Szkoda, że dziś Lego takich rzeczy nie wydaje. Musimy naprawdę tak naprawdę wydać dużo więcej, by taki elementarz zdobyć. A trochę szkoda, bo ile nawet gdzieś te figurki, o których narzekałem kiedyś, że się nie pojawiają gdzie indziej, jednak można gdzieś spotkać, tak czegoś takiego nie można. I teraz jest tak, dokładnie, ja to kupowałem głównie dla elementów. Nie oszukujmy się, w dzieciństwie dużo elementów ginęło, dużo pożyczali sobie koledzy, które nie wracały i takimi zestawami trzeba się było posiłkować, ratować właśnie po to, żeby nasze zestawy były kompletne. Największa ironia jest taka, że często je <laughs> kupowaliśmy, a później i tak one drugi raz ginęły, co jest w ogóle zabawne, bo drugi raz zostały zniszczone, no bo często wiadomo, jako dzieci bawiąc się klockami powodowaliśmy, że wyglądały one tak. No, moi drodzy, no i musiałem pokazać wam ten zestaw pięć zero pięć osiem, tak jak mówiłem, skoro Lego dało mu oficjalny numer, było sprzedawany normalnie w takich folijkach specjalnych a la polybagowych, no więc nie mogłem jego przemilczeć. No i tak wygląda ten zestaw pięć zero pięć osiem z pierwszej klasycznej jeszcze serii Pirates. Wam wszystkim dziękuję za kolejny wspólny odcinek, no i oczywiście do zobaczenia wkrótce w kolejnym.